Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zbliża się 15 dzień sierpnia, uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich do pielgrzymowania do świętych maryjnych miejsc, do sanktuariów. Po co? Po nadzieję. Udajmy się tam w pielgrzymce nadziei. To bardzo piękna inicjatywa. Zapraszam bardzo serdecznie do tego, aby przybyć i do naszego sanktuarium w Sierpcu, gdzie króluje Matka Boża Sierpecka, Pani Niezawodnej Nadziei, tak ją tutaj nazywamy. Warto po nadzieję do niej przybyć. Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny każe nam nieustannie wznieść swe oczy ku górom. Każe nam nieustannie popatrzeć tam, gdzie Ona króluje, tam, gdzie Ona nas wynosi, tam, gdzie daje nam ogrom łask potrzebnych. Każe nam popatrzeć w niebo. Mamy w psalmie przepiękne słowa: wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. No właśnie, wznieśmy w dniu Wniebowzięcia nasze oczy ku górze. Popatrzmy w niebo, gdzie Maryja chce wypraszać nam ogrom łask, ogrom potrzebnych łask. Zachęcam do pielgrzymowania i tego fizycznego, realnego przybycia tutaj i do innych sanktuariów maryjnych, do których macie bliżej, a jeśli ktoś nie może, to do pielgrzymki duchowej, do tego, aby stanąć przed nią i razem z Maryją popatrzeć w niebo. Szczęść Boże!